Witam Was, Jakub Kaźmierczyk, fotoblogia.pl. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak robić własne panele do Waszego Photoshopa. Na początku musimy odnaleźć program, który nazywa się Adobe Configurator. Znajdziemy to na stronie Adobe Labs. Następnie pobieramy go na nasz dysk, ale musimy pamiętać, że pobierając go z takiej przeglądarki, na przykład jak Opera, format tego pliku będzie niezgodny z tym, który tak naprawdę potrzebujemy pobrać. Powinien być to format R, natomiast pobiera się format zip. Jeśli rozpakujemy format zip, otworzy się format CPGZ. Jeśli rozpakujemy format CPGZ, otworzy nam się format zip. Bardzo długo męczyłem się z tym, żeby otworzyć to tak jak trzeba, ale po prostu po pobraniu pierwszego pliku musimy zmienić ręcznie format na R. Następnie instalujemy nasz program, uruchamiamy go i przystępujemy do tworzenia nowego panelu. Jest on całkowicie po angielsku, ale jest naprawdę bardzo prosty w obsłudze. Na początku musimy wybrać produkt, do którego będziemy tworzyć panel. Ja wybrałem oczywiście Photoshopa i następnie musimy dostosować rozmiar swojego panelu. Możemy zrobić to poprzez wpisanie odpowiednich wartości bądź ustawienie jego rozmiaru poprzez kontrolę punktami naokoło tego panelu. Ja nazywam ten panel Fotoblogia Panel i następnie będę dodawał do niego różne elementy. Zacznę od narzędzi. Jak widzimy, jest ich mnóstwo. Ja korzystam naprawdę z niewielu z nich, przynajmniej tak na co dzień, więc dodam tylko te, z których najczęściej korzystam. Będzie to łatka, kadrowanie, pędzel korygujący, gradient i pipeta. Myślę, że jeszcze pędzel dodam, ponieważ z niego też bardzo często korzystam. I to jest chyba takich 6 narzędzi, z których korzystam najczęściej. Ale na tym nie kończy się zaleta tego programu, ponieważ możemy dodać również różne komendy. Ja wybieram teraz komendę spłaszcz obraz I dodaję ją do naszego panelu. No ale jeśli mamy Photoshopa po polsku, moglibyśmy chcieć mieć wszystko po polsku. Tak więc zmienimy nazwę na polską. Znajdziemy tę opcję w opcjach obiektu pod nazwą etykieta. Wpisujemy spłaszcz obraz, ustawiamy go w odpowiednim miejscu. No i nasz panel taki przykładowy jest gotowy. Oczywiście możemy dodać do niego zdecydowanie inne rzeczy. Po prostu to, czego potrzebujemy na co dzień. Następnie zapiszemy ten panel i następnie musimy go wyeksportować do Photoshopa. Dlatego klikamy Export Panel. Panele musimy wyeksportować do folderu, który znajduje się właśnie w folderze Photoshopa, w folderze pluginów, następnie w folderze paneli. Otwieramy Photoshopa i następnie w menu Okno, Rozszerzenia znajdujemy nasz panel. Jak widać, wygląda on dokładnie tak samo i spełnia dokładnie te same funkcje, które stworzyliśmy przed chwilą. Możemy go dowolnie umieścić w oknie Photoshopa i dzięki temu nasza praca naprawdę stanie się dużo łatwiejsza, ponieważ nie będziemy musieli za każdym razem szukać, rozwijać poszczególnych menu, tylko będziemy mieć pod ręką zawsze to, czego potrzebujemy. Mam nadzieję, że i Wam ułatwi to pracę i zaczniecie tworzyć własne panele. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam za tydzień.